Dzisiaj spełnia się moje osobiste marzenie, marzenie mojej fundacji, ponieważ punkt profilaktyka zdrowotna, działania prozdrowotne to jest najważniejszy punkt naszej działalności. Moje marzenie o tym, aby bezpłatne badania się odbyły, żeby było to po prostu dla Państwa bezpłatnie, bez kolejek, konsultacje, badania. Dzisiaj to wszystko się tutaj w Gminnym Ośrodku w Skarszewach odbywa dzięki zaangażowaniu tejże placówki, pana burmistrza Jacka Pauli i przede wszystkim Siódmy Szpital Marynarki Wojennej w Gdańsku i wspaniali specjaliści z tejże placówki, którzy u nas goszczą i badania, i konsultacje wykonują. Dziękuję.
Ja badam się regularnie, co rok, półtora i no, chciałabym tego dopilnować.
Wczesne wykrycie nowotworu piersi to jest wykrycie zmiany w bardzo małym rozmiarze, czyli jak przychodzi pacjentka na USG i mamografię i zmiana nie przekracza 2 cm, można powiedzieć o wczesnym wykryciu. W związku z tym jest to całkowite wyleczenie z nowotworu.
Wspólnie z Fundacją Beatus zorganizowaliśmy taką białą sobotę.
Bardzo nam zależy na tym, żeby poprawić wykrywalność raka piersi, zwłaszcza w terenach wiejskich, w terenach poza dużymi ośrodkami, które nie dysponują własnymi szpitalami.
Największy sukces można osiągnąć, jak wiadomo, przy wczesnym wykryciu nowotworów piersi, raka piersi. Stąd najważniejsza jest profilaktyka.
Profilaktyka jest bardzo ważna i nasze zdrowie i warto się badać, żeby jak najwcześniej wykryć cokolwiek, by móc temu zapobiegać.
Serdecznie dziękuję wszystkim zaangażowanym w naszą akcję profilaktyczną.
Drodzy Państwo, dzięki specjalistom ze Szpitala Marynarki Wojennej i dzięki Fundacji Rodziny Ciecholewskich możemy wygrać rzecz najważniejszą – własne życie.